Hej, siemano widzowie, z tej strony Pan Ryszard, a to kolejny odcinek z naszej serii Rodzinne Gospodarstwo. Dzisiaj co, widzowie? Ogółem, o właśnie, Pan Grzesio, kurde, ty, co on tam robi? Czemu on tam robi? Pan Grzesio, zadzwoniłem po pana Grzesia, aby zgruberował nam pole, bo tu będziemy trawę siać. A tu widzę, co to jest? No, nabytek sobie patrzę, chyba kupił. Chodź, gruberyk. Siema.
Siema.
Kurde, widzę, że nowy nabytek kupiłeś.
A jak? Za usługi koszenia.
A duży tam koszenie masz? Kosiłeś dużo tam, czy ile hektarów tam wykosiłeś łącznie? Oprócz mnie.
No w czerwcu jęczmienia dużo kosiłem u ludzi, w lipcu rzepak, tu teraz zboża, u ciebie łujny. No także 50, ponad 50 hektarów wyszło.
Kurde, to no nieźle. To czekaj, 50 hektarów, no to ile masz? 50 tysięcy, to nie?
No.
Kurde, to ja chyba i ja się wezmę za usługi. <laughs> Kurde, za 50 tysięcy to ja bym sobie życie ułożył. No człowieku, Zetor od razu napęd. Przedniego tuza by dostał.
No człowieku.
Kurde, 60 idealna.
Pod kolor.
Weź to pożycz za 50 koła. <laughs> Nie, żartuję.
Tylu nie mam.
O, szkoda, szkoda. Dobra, jedź. No mi widzowie, niestety w tej chwili mamy 15 koła kredytu. I widzowie, myślę, czy wy nie zacząć na przykład to nawożenia, prasowania beli, te per nie robić. Na przykład patrzcie, i tu macie za 5, no powiedzmy tam, jakbyśmy wzięli sprzęt, o tu powiedzmy, no to mamy około 5500 zł naszej roboty, no po prostu nasze pieniądze. Tu mamy na koszenie, ale koszenie to się mi nie opłaca, wolałbym zbieranie bel. No widzowie. O Jezu, przepraszam widzowie. Jak coś, to się nie patrz, co się dzieje, stanie. Jak coś, to się nie zwracaj, to kolegi. <laughs> No usługi. Rozumiesz?
Gdyby sorry, że nierealnie, ale w sklepie miejsca nie ma, bo kurbanek się rozłożył.
Uff, jak to śmierdzi.
A może niedługo pojedziemy znów do korbanka. Tego już z może jakimś zakupem. <laughs> Bo tak trochę wstyd. Która to łąka? Czekaj, 90, gdzie jest 90? A tu. No dobra, to jedziemy. O, Grzesio se robi. Tu widzowie automatyk, patrzcie widzowie. O. Dajemy ten, nic biegów nie ma, patrzcie, pi, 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 rewersik. <laughs> Rewers nie działa. To chyba gaz i hamulec tylko działa. W sumie nieźle. Nie bo... Dobra, widzowie, zaczynam koszenie. No, widzowie, my w sierpniu już tylko ostatnia rzecz, jaką będziemy robić, to sianie trawy. Właśnie, trawy. Kurde, widzowie, to my jeszcze zarobimy z tego. Nie mają pieniążki. Jeszcze tak przywiniemy powiedzmy ten miesiąc, dwa, jak się te bele się sfermentują. A bo ty, może i nie trzeba tego trzeba, zobaczymy, widzowie. Czekajcie, ja zobaczę kontrakty. 9. Kiszonki, no to będziemy się musieli czekać. A widzę, jest kiszonek, to byśmy jeszcze dobre pieniądze zrobili. Z tej misji myślę, że na kredyt na spokojnie starczy. 10% zrealizowanego kontraktu mamy. Szkoda, że pojazdy kontraktowe są dostępne tylko do pracy. Pomyślcie sobie, widzowie.
No może właśnie, piszcie widzowie w komentarzach, jakby pewnie jak wy to oglądacie, no to już ta seria może jest najpewniej. Myślę widzowie ogółem nad serią pod tytułem, jakby to nazwać, wjazd na gospy. Na przykład wiecie, byśmy wjeżdżali na jakieś tam gospodarstwa, na przykład u Fabiana, do Alana, jeszcze tam gdzieś może byśmy wpili se i powiedzmy po prostu wszystko robimy, co możemy. Na przykład, nie wiem, kiedy trafimy na żniwa, to pomagamy żniwa, kiedy trafimy na sianokos, to pomagamy w sianokosach. Po prostu tak jak Arikson chyba robił taką serię, czego... Arikson? Chyba tak. Już widzowie nie pamiętam, kto to robił. No. Więc dzisiaj widzowie będzie chyba tylko i wyłącznie robota. O Jezu. Widzowie, sorry, że tak nierealnie, ale chcę, żeby ten odcinek nie trwał 3 godziny, wiecie o co chodzi. I chcę jak najszybciej zrobić, tak szczerze. Och, no i super, i zrobił nam tu. Będzie roboty. On, ale widzowie, na przykład to taka zgrabiareczka to by się nam przydała. Taka ładna nawet. Taka do Zetora bym powiedział idealna. Trochę, bo praca trochę bik jest. <laughs> Bik, to prosa, bik, prasa. Właśnie, bo widzowie ciekawe. 20%, dobra.
Widzowie, nikt nic nie widzi. Widzowie, jedziemy! 30. O mój Boże. Help me. Czekaj, jaki jest normalny kąt? 50? A on też chyba sobie właśnie. Grzesio chyba też właśnie wziął sobie teraz. Rzepak chyba kosi. No ciekawe widzę, w jakich w tych terenach jaka jest ziemia. No, rzepak wjechał. No widzowie, my jak będziemy mieć swój kombajn też, widzowie, będziemy na usługi latać. O, widzimy, później zawrótka, no. Siema Grzesiu! Jezu. Siema Grzesiu!
Siema, siema.
No, widzę, że też na usługach robisz teraz.
Jo.
A gadałeś, że w lipcu kosimy te rzepaki, to jeszcze ludzie mają te rzepaki.
No mają, mają.
Kurde. Dobra, nie przeszkadzam, rób, rób. Oj, widzowie, tak, żeby był, ogółem, widzowie, ten ciągnik to była 700, 714, 718. Widzowie, to ja bym oszalał. No widzowie, moim marzeniem, kiedyś ogółem, kiedy byłem mały, no nie było takich rarytasów, jak teraz taki Fendt. O, Zetor taki, co my teraz mamy, największy był. Największy w ogóle. Grzesio, tak samo, ma jeszcze do dzisiaj ma tego Zetora z tamtych lat. No widzowie, kiedyś to było popularne, tak samo 30, 60, to też były ciągniki. Jak mówię, wyjeździło się przez te wszystkie czasy. Teraz o, mój kolega tam ma PGR, kupili ze znajomymi chyba. Czy on z braćmi, już nie pamiętam. Właśnie PGR w połowie. Gdzieś na połowie. Już kurde nie pamiętam. Miejscowość Połowa pamiętam. Może kiedyś do nich przyjedziemy się?
Ale dziwne by było uczucie, widzowie, tak do kolegi wjeżdża. Dziwne by było uczucie, kiedy by się przyjechało na PGR po tych wszystkich latach. Kiedy się na PGR-ach nie robiło. Ciekawe, widzowie, czy bym jakby przyzwyczaić się byłem, bo sam miałem takie PGR-owskie te maszyny w sumie, to wiecie tam. No, a właśnie, widzowie, bo ogółem tak nagrywam ten film, a zapomniałem wam powiedzieć. Pewnie spytacie się, dlaczego nie ma mojego syna. Mój synek, jak to synek, no pojechał do dziewczyny. <laughs> On tak gadał cały czas, że tata, mogę do tej dziewczyny, mogę do tej... No to ja mówię, dobra, no to już jedź, jak tak bardzo musisz, to jedź. I pojechał. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiegoś przypału później z tego. Że mój synek będzie grzeczny tam. Ale obroty to widzowie ma niezłe. 1800, teraz co? Teraz mu zmalałem pod górkę jedzie, tak to widzowie. O kurde. Obroty ma cały czas niezłe. I widzowie, w ogóle piszcie w komentarzach na bieżąco, jakie byście chcieli serię, może jakieś na singlu, może jakieś jeszcze na multiplayerze, może chcielibyście jakąś serię, nie wiem, jakiś Fendt 700 Vario na przykład, a może wolelibyście jakiś, że to w cudzysłowie powiem, lepszy PGR, czyli jak kiedyś mieliśmy kiedyś w planach właśnie zrobić taki plan lepszy PGR, jakby zrobiliśmy w sumie, tylko nie nagrywaliśmy, czyli przejmujemy taki PGR, John Deere, Massey, takie rzeczy będą tam. Jakby wątpię, że to powróci, no bo tak by ta seria tak naprawdę można powiedzieć, że się wydarzyła, ale no długo nie trwała, powiem tyle. Dobra, tutaj jest do tego tej łąki tak mało, a tak niby dużo. Ale o, widzowie, tak, żebym łąkę miał tak w dzierżawę tak przez 3 sezony, to widzowie jeszcze kiszonkę to bym sprzedawał, a z kiszonki to zarabiamy.
I ogółem widzowie, tak jeszcze ten, bo jak mówię, będziemy siać trawę, czyli ten pokos jeszcze chcę dać w kiszonkę, zarobić ostatnie pieniądze właśnie na te krowy itp. Bo jak widzowie zrobić siano, jak nie będzie jeszcze krów, a tak to się siano jeszcze się kupi. Co nie, a to jeszcze siano nie jest takie drogie, a kiszonka dosyć droga. Za tony dobrze płaca. Widzowie, głupi by nie skorzystał. Czyli na przykład Grzesiek by skorzystał, nie skorzystał no w sumie na tym, bo w sumie nie ma krów. <laughs> A bo właśnie to zawsze mnie zastanawiało, niby Grzesiek ma oborę, a krów nie ma. A dlaczego? Ciekawo. Bo kiedyś tam z jego ojcem, mój tata z jego ojcem, tam wiecie, my ogółem żyliśmy od małego, my z Grzesiem byliśmy w podstawówce na przykład najlepszymi kolegami. Później tak jakoś wyszło, że no tata, później ten rozpad PGR-u, to myśmy, no ja miałem 18, Grzesiu miał 17, on był rok młodszy ode mnie. On był młodszy, no i ogółem ja miałem 18, on miał 17, jeśli dobrze pamiętam. No i jakoś tak wyszło, że nasi ojcowie kupili, już ogółem nasi ojcowie, no tak już do gospodarek się nadawali, tak samo jak my, bo my na PGR-ach też rzadko robiliśmy z rodzicami, tam wiecie, tata czasami nas wziął, na przykład mój, a raz tata Grzesia. Później te PGR-y to już upadły, mój tata kupił, tu mieliśmy gospodarkę, niedaleko Grzesia, właśnie mieliśmy chyba naprzeciwko Grzesia gospodarkę. Albo nie, nie, nie naprzeciwko. Koło mleczarni tam potem, no, koło mleczarni to było. No i tata kupił nam, mi kupił 60. Grzesiowi też 60 kupiliśmy, tata kupił mój. Bo tak, tata Grzesia kupił mi, a mój tata kupił Grzesiowi. A żeby uniknąć sytuacji, czyli wiecie, widzowie, że ktoś zły prezent, to nasi ojcowie postanowili, że taką samą se wezmą. Chodzi mi, wiecie, taką samą... Kurde, jak to się nazywa? Kurde, no, zapomniałam, jak to się nazywa. Taką samą... A, no taką samą maszynę. Bo wiecie, zamiast brać 30 innych maszyn, no to jedna porządną. I każdy, ja i Grzesiu potem, my później z Grzesiem robiliśmy potem, o, wyścigi, to my wszystko robiliśmy.
A później nasi ojcowie, jeden mój tata, Grzesia tata na zawał, mój tata już ze swoich lat, on miał 70 coś lat. 73 lata miał, jak, no nie, no. Papa poszedł. Ciekawe co Halo Grzesiu?
Halo.
Grzesiu, robisz coś tam?
Ja nie.
A chciałoby ci się, bo na sklepie chyba moja owijarka jest, byś przyjechał, owijał tu belę. Jak ci się nudzi oczywiście. Ale
Próbujemy z chłopakami, ale super siła nam nie pomaga, nie przeszkadza nam zaczepić maszyny.
co próbuję? A co tam się stało?
No. Zaczep trzeba podmienić, a przez super siłę nie możemy.
Aha. Rozumiem. To co, że tam byś przyjechał, Grzesiu, czy masz coś do roboty?
Najpierw to trzeba mieć ciągnik.
Bo jak też tam wiesz, i moje, bo to tam owijarka tam dużo koni nie będzie wymagać, to nawet jak chcesz, to możesz moją 60 wziąć.
Będę przyjechał taki kawał.
Dobra, widzowie. My sprasujemy i widzowie kończymy dzisiejszy odcinek. Taki odcinek bardziej z usług. Skąd Grzesio wziął na to pieniądze? O, to jest pytanie.
Ja mam pytanie.
No.
Wiem, czemu ci się nie chciała prasa do New Hollanda podpiąć.
No.
Nie dałeś podwykonawcy sobie ze sklepu. Na gospo.
A.
Abyś mógł dać, bo nie mogę owijarki podczepić.
Już czekaj. Ale macie podwykonawcę ze sklepu. Nie, to nie o to.
To czemu nie?
To nie o to chodziło.
To czemu nie mogę? A już nawet do ciągnika z podstawowego nie mogę podczepić, z podstawki.
A to ja nie wiem. Ty, bo nie wiem, może po prostu się te maszyny spobugowały. Bo u mnie jest normalnie. <laughs> Ten.
A weź daj ze swojego konta podwykonawcę. Dla niego. Bo ty masz, no u mnie masz podwykonawcę.
O. Już.
Kurde, ale zestawik. Umiesz to obsługiwać tam. O, umie. <laughs> Ty, a tam nie było takich do bel zbierania przypadkiem?
Jedno jest.
Jedno powinno chyba być. I dobra, jest trochę tych bel. Ile mam mogłem procent tego? A, ja mam teraz 20 i będę później mieć więcej, jak będę sprzedał te. Pewnie. Dobra. Wybór na mapie. Czy no? Czekaj. Bo te belki od razu i tak się nie będę, i tak będę musiał czekać z tymi belkami. Tylko dwie belki, to jest mało trochę. A ty, to od razu kiszonka jest dobra, to trzeba to zawieźć od razu. Czekaj, gdzie jest bioelektrycznie? Tu jest, ty, to będę ręcznie. I co, trochę teraz nierealnie, ale przepraszam, ale nie chcę mi się teraz brać jakiegoś ciągnika, a tamtymi tymi to będzie ciężko. Ej, nie dało ci pieniędzy przypadkiem?
Nie.
Nie gadaj, że to mi nie da pieniądze. Nie da, będzie dawał pieniądze.
To jeszcze od razu ci pieniędzy nie dała Mago.
Nie wiem, zawsze dawało, jakby wiesz, o co chodzi, bo mi na swoim, mam przykład, nie wiem, czy to chodzi po prostu o mapę, czy o co. Na przykład u mnie, na przykład jak grałem na osadzie, co nie? To mi normalnie od razu hajs zdawało za kiszonkę, jak sprzedawałem. Albo na kliku. Rozumiesz?
A gdzie ty kiszonkę wieziesz? Słyszysz? Ej, nie powiozłeś przypadkiem jednej beli? Gdzie jest ta bela, człowieku? Nie gadasz, że sobie wziąłeś belę.
Nie wziąłem żadnej beli.
Widziałem, że miałeś belę jeszcze na pace.
No to wyładowałem i pojechałem z górki na drodze.
Gdzie? To gdzie ona jest? Bo na...
A skąd mnie to wiedzieć?
No właśnie, wziął i wysypał i teraz... Bo na łące było, jest tyle, ile było. Widziałem, jak jechałeś jeszcze przez pole. Tutaj.
No to wyładowałem tam na polu.
A no to... Teraz weź szukaj w tym rzepaku. No co się śmiejesz? No wiem, że ty masz włączone, że już widzisz te...
Że co?
Że bele widzisz. No i co kłamiesz, że tam wyładowałeś? Bo ja ci zaraz tak też coś schowam i zobaczymy, gdy będziesz szukał.
<laughs> Bo chciałem sam zanieść, myślałem, że ty się nie skapniesz.
Dobra, no to powinno już...
Ale dostanie coś za pomoc.
Za jaką pomoc?
Za owijanie. A i po drugie za gruberowanie.
Jezu, jaki ty... Ale za to chyba nie dostaniesz hajsu, że nie gasisz maszyn.
Bo czekaj, bo chciałem zgasić, to mnie do drugiego ciągnika przeniosło.
<laughs> Chciałeś! Mhm. <laughs> Chciałeś! <laughs> Teraz zgasiłem już. Aha. <laughs> Dobra, czekaj. Coś jeszcze. Dobra, widzowie, my kończymy dzisiejszy odcinek, więc do następnego, cześć.